Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, you're probably looking at this title and saying, are you crazy?
I tak, pewnie patrząc na ten tytuł myślisz sobie, że jestem szalony.
I already uploaded the video today.
Dopiero co dodałem kilka godzin temu filmik, a teraz znalazłeś dołek Bitcoina?
You found the Bitcoin bottom. Hear me out, guys. You probably know the Bitcoin 4-year cycle theory, lengthening cycle theory, and all of these theories out there.
Wysłuchajcie mnie. Zapewne znacie teorię czteroletnich cykli na Bitcoinie, jak i teorię wydłużających się cykli i zapewne jeszcze kilka innych, które krążą po sieci.
What if I told you that there is another theory, another price model, which instead of predicting how long the cycles are, where the Bitcoin bottom is going to be found?
A co wy na to, jak powiem wam, że jest jeszcze jedna teoria, model, który zamiast przewidywania, jak długo trwa dany cykl, to wyznacza dołek na Bitcoinie?
Let's talk about that. Let's go straight back on the channel if you want more of these sidelines.
Porozmawiajmy o tym.
Very, very short.
Przechodzimy prosto do wykresu, a jeśli chcesz więcej takich dodatkowych, krótkich filmów, daj oczywiście lajka, udostępnij ten film wśród swoich znajomych, dodaj komentarz w sekcji poniżej.
Like this video, of course. Share the video with your friend. I would really appreciate it. And of course, leave your thoughts in the comment section below. I'm going to the chart I told you right now. I'm here on board.
Jestem teraz na łódce, jest bardzo wietrznie, ale to nie powstrzymuje mnie przed nagraniem dla was filmu.
Very windy, but of course this doesn't hold me back to make these videos. Just guys, we are here on the monthly canvas for Bitcoin, and instead of focusing 4-year cycles, longer cycles, top to bottom, whatever, bottom to top, how about just focusing at least for once on the length of the bear market cycle?
Znajdujemy się teraz na miesięcznym wykresie i zamiast koncentrować się na konkretnej teorii, jak na przykład wydłużających się cykli, czteroletnich cykli, cokolwiek, to skupmy się chociaż raz na długości samej bessy, czyli okresy, w których mamy bessę. Jeśli spojrzymy na czas trwania każdej po kolei bessy, to każda kolejna bessa trwa coraz krócej.
And if we are actually looking at the length of every single bear market, these bear markets are shortening.
W cyklu 2013-14 mieliśmy prawie 2 lata samej bessy, potem mieliśmy hossę 2017-18 i rok bessy.
In fact, we have almost 2 years in the year of 2013, 2014, 2015 boom.
Później mieliśmy spadek z 14 tysięcy dolarów do poziomu 3000 w czarny czwartek.
Then we have 2017 to 2018, round about a year. Then we had from the 14,000 US dollars in the Black Thursday bottom, we had a 274 days bear market, and now 181 days.
Bessa trwała 274 dni. A teraz mamy już 181 dni i tak, możemy nazwać ten czas bessą.
Yes, we have to call it a bear market already.
I oczywiście pytaniem teraz jest, czy to już jest koniec?
And the question is, of course, is this already it? Well, if we are following the previous trajectory and the shortening cycles, or the nature of the shortening cycles of the bear market, then I can tell you the worst is not only over, we are coming very, very close, very close to the bottom, very close to the bull market reversal.
Więc jeśli prześledzimy poprzednie ruchy Bitcoina i skracające się cykle w bessach, to mogę ci powiedzieć, że najgorsze się nie tylko skończyło, ale jesteśmy bardzo blisko dołka i odwrócenia się ceny. Tutaj muszę wspomnieć, że jest możliwe, że będziemy mieli kolejny knot do tej linii trendu na poziomie 20 tysięcy dolarów.
And yes, here I have to tell you, it is possible. I mean, my worst case scenario was 28,800, so every weekly close.
Mam na myśli, że moim najgorszym możliwym scenariuszem było 28 800 dolarów, ale jest to wciąż możliwe.
But it is possible that we are wicking down here to this trend line of 20,000 US dollars.
Natomiast nie wierzę w to, nie przewidzę tego i nie uważam, że tak się stanie.
I do not believe so. I do not predict it. I don't think this is going to happen.
Jest to możliwe, jednakże jesteśmy w skracających się cyklach i według tego modelu dno już mieliśmy, już jesteśmy jego blisko.
It is possible. However, we are in shortening cycles, and in accordance to this model, the bottom is either in or we are stepping it in very, very shortly.
Daj znać, co o tym myślisz, zostaw poniżej swój komentarz, udostępnij to wideo wśród swoich znajomych, polub je do nowego ATH.
Let me know what you think about that. Leave your thoughts down below. Share this video with your friends. Like this new all-time high.
Bardzo jestem dumny z tego, że wam o tym powiedziałem.
Really proud to bring this to you. It was very short, easy to understand.
Było to bardzo krótkie, łatwe do zrozumienia, niemniej jednak łatwość wygrywa i w taki sposób wam to przekazuję przez ostatnie 5 lat.
Nonetheless, easy wins the game. And this is how we were ruling the market in the last 5 years. Thank you so much for watching, guys. We are going to see each other soon at the next one.
Dziękuję bardzo za obejrzenie, widzimy się już wkrótce w następnym wideo do MMCrypto i jak zawsze, jak zawsze, bye bye.
MMCrypto, as always, guys, as always. Bye-bye.